Rower dla ufoludka. Przyleciał ufoludek na planetę Ziemię. Tam wylądował na lotnisku w Nowym Targu. Zobaczył ścieżki rowerowe i chciał dostać dla siebie rower i go wziąć do kosmosu. I poszedł do dzieci spytać się o rowery, a oni się tak przestraszyli, że aż się wywrócili ze swoich rowerów.
Poproszę o wszystkie rowery, bo chcę je zmierzyć.
Dobrze, proszę.
Mój, ale mój. Weź mój, mój będzie najlepszy.
Dzieci mu pokazały wszystkie swoje rowery, on wszystkie je odrzucił. Jeden z tych, co dał mu jeden rower, jeszcze przeprowadził jeden drugi rower. Ten się mu spodobał i się przejechał na tym rowerze, na tych ścieżkach, co widział. Później U F O go zabiera razem z rowerem. I później dzieci i ufoludek się żegnają.
Pa, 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 pa.
Koniec.
Realizacja.
Grześ.
Pomoc dźwiękowa.
Olga.
Helena.